Karol, za nami drugi mecz, drugi sparring wygrany z zespołem z Czech. Jak ty się czujesz po tym meczu, jak ci się gra w nowym zespole?
Na pewno jako mój pierwszy sparring, który rozgrywałem dzisiaj, bardzo fajnie wprowadziłem się w zespół, mi się wydaje, bardzo dobrze graliśmy zespołowo, graliśmy piłką, dużo się przy niej utrzymywaliśmy. Myślę, że sparring na pewno pozytywny i oby tak dalej.
Dzisiaj mogliśmy cię obserwować w środku pomocy, momentami praktycznie jako ostatniego pomocnika tuż przed stoperami. Czy to jest pozycja, na której możemy się ciebie spodziewać w ciągu sezonu, czy jednak myślisz, że jesteś w stanie albo chciałbyś może zagrać gdzieś indziej?
Na pewno będę grał tam, gdzie będzie mnie widział trener i to jest zależne wszystko od trenera, a to, gdzie siebie widzę, to już jest drugorzędna sprawa. Na pewno widzę się w środku pola, a na której pozycji będę wychodził, czy będę wchodził, no to już wszystko zależy od trenera.
Przed wami wyjazd do Słowenii na obóz przygotowawczy. Jakie są twoje oczekiwania względem tego obozu? Zagracie kilka sparingów. Nad czym będziecie pracować?
Nad czym będziemy pracować, to tego dokładnie nie wiem, ale na pewno będziemy pracować ciężko i na pewno chcę przepracować ten okres jak najlepiej będę mógł i będę się starał o to, żeby przepracować go jak najlepiej.